Otrzymał doping kibiców. Czworonóg, trzymając tempo, bez trudu wyprzedzał kolejne zawodniczki. Na finiszu w ostatnich sekundach przegonił faworytkę i pierwszy przekroczył linię mety. Ci, którzy uważali, że zwierzak się wyłoży, musieli to potem odszczekać. Holly pokazał, że żaden z niego francuski piesek i okazał się czarnym koniem wyścigu. Choć ostatecznie nie zgarnął głównej nagrody, kibice nie mieli wątpliwości, że Holly to pies na medal.
Gdy nurogęś w kwietniu strzyka, będzie chłód do października. I oj, żeby się to nie sprawdziło, drodzy Państwo.
Państwo przy okazji mogą sobie omieść wzrokiem całą Polskę i zobaczyć, gdzie rzeczywiście będzie najcieplej, gdzie warto pojechać lub nie.
Chciałam tylko zwrócić uwagę na Wrocław.
No tak, 14.
Wrocław.
A, Wrocław, tak.
Faktycznie,
W Wrocławiu jest 14.
<laughs> no faktycznie w Wrocławiu mamy 14.
Teraz się dzieje magia, uwaga. Mam nadzieję, że zrobię to w 5 ruchach.
Dobra.
Zobaczymy. Najpierw wyciągamy zawleczki, teraz odwracamy.
Ale teraz musi czuć nerwy, Konrad, co?
No teraz czuję ogromną presję,
<laughs>
Jakbyś
słuchajcie.
Presja.
normalnie startował w zawodach sportowych.
Wiecie państwo, bo to zazwyczaj jest tak, że normalnie jak się próbuje, to to wszystko wychodzi.
Wszystko wychodzi.
Wchodzimy na wizję i zawsze tak jest, że coś po prostu nie gra.
Tak. Wiecie co? Może nie dzisiaj.
Złóż może kolejne.
Może ci pomóc, co? Nie, nie, Konrad, to już jest kwestia honoru.
To już honoru, to jest jak majówka.
Tak.
Nie możemy po prostu sobie odpuścić.
Damian, musisz mi pomóc, tak.
Co ja mam zrobić?
Nie wiem, musimy to wcisnąć do środka, obojętnie jak.
Poczekajcie, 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 poczekajcie.
Poczekaj.
Wiesz co, byliśmy blisko, ale... O, dobra, chyba widzę.
Holender. Poczekaj, to niebieskie.
Normalnie to poza wizją.
Czy ktokolwiek się na tym tutaj w tym studiu zna?
Ktoś to rozkładał wcześniej.
O, jest, poczekaj.
I tak możemy z tym stołem...
No nie, kompaktowy, <laughs> mały stolik zmieści się wszędzie.
Poczekajcie, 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 bo ja bym chciała was zawstydzić, ale czy mi się to uda?
O nie, nie mów, że Krupi. Nie wierzę, zobacz, Konrad. <laughs> Popatrz.
Dziękuję, przepraszam.
Paulina Krupińska-Karpiel, proszę bardzo.
Nie podołaliśmy.
Trudno będzie połączyć wbicie z ominięciem czarnej, czerwonej. Na razie jeszcze niczego nie spudłował Robertson. I nie pudłuje, zdaje się. Ależ fuks, ależ fuks. Jeszcze oczyszczony ten obszar pod czarną. Lisowski chyba musiał usiąść. Widział to ogromne pudło dla Robertsona. O, fuks mistrzostw, jak do tej pory.
Może być na cieście francuskim. Lubisz na cieście francuskim tarty?
Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam.
Może być na kruchym cieście. Może być?
Tak.
Albo na filo. Jaki znajdziecie? Ja sobie tutaj ładnie wyłożyłam Tomek, poczuj nosem, czy tam mi się nie przypaliło.
Słuchaj, ja czuję nosem i sercem, że się przypaliło, ale tylko trochę.
To ja muszę jeszcze raz zrobić szpinak, ja go zrobię.
Proszę państwa, Jola, nasza gadułka.
<laughs> Pierwszy raz w życiu, Jezus!
Ja państwa to muszę. Wy jesteście jak nasi domownicy. Nam się różne rzeczy zdarzają, można wam to wszystko pokazać. Jola, ja tu dlatego przyszedłem, bo to aż tam czuć.
Ale to jest pierwszy raz.
Witam serdecznie. To najchłodniejszy kwiecień od wielu, wielu lat. No, w Europie w ogóle jest wyjątkowo chłodna wiosna. Miejscami od 100 lat nie było tak ciepło. A tak chłodno. Właśnie. Ciepła to byśmy sobie życzyli.
Mamy książki dla Państwa, wystarczy do nas zadzwonić. Pięknie dziękujemy. A teraz niezwykle popularne hulajnogi, to już za chwileczkę, ale najpierw zobaczmy co jeszcze w naszym <laughs> programie.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Porozmawiamy dzisiaj z moim gościem o zmianach.
Będą te hulaj.
Pytania na śniadanie, a w nim spowiedź ratownika.
I na przykład też opowiada trochę o tym, że chcemy wszyscy być sławni w XXI wieku, tak jak córka głównego bohatera, owego Borata. Ale chyba musimy coś zapowiedzieć, co mój drogi, bo tu mamy kolegów.
Mamy, chociaż nie wiem, czy mamy ich zapowiedzieć teraz, czy jeszcze troszeczkę poczekać z dramaturgią.
no teraz, No teraz, tak.
Zobacz.
A nie, jednak
chyba zrobimy to jeszcze za chwilę.
Okazuje się, że jest światełko w tunelu, bo...
To ktoś już o tym napisał niestety, czekając na Godota Samuel Beckett. To mniej więcej ta sytuacja, z którą się teraz mierzymy, Ale rzeczywiście waiting for.
tak. Mhm. Dobrze, to czekamy teraz na zielone światło oczywiście o zakorkowanych ulicach w Warszawie już teraz dla Państwa Szymona Laba. Albo i nie. Czyli też czekamy na Szymona.
Teraz czekamy na
Szymona.
Taki jest tekst teraz, jak czarny dom się spoczywa? Piękne.
Jesteś spokojny jak czarny dom, mój drogi.
I co, przewracasz? Przewracaj.
Nie, mogę, bo ja się ośmieszę. Błagam.
Tym bardziej przewracaj.
Chcemy. Przewrócisz na pewno, zobacz. Łapiesz i lejdziesz.
I cyk.
Zobacz, wszystko zrobione.
Mamusia, przecież jesteś tego mistrzynią świata. No proszę państwa, robi się to tak.
Do góry i po prostu, tak?
Nie, no po prostu podnieś i przewróć nogami.
3, 2, 1.
Ale
no filmowo! Oscarowo wyszło wręcz!
Legia Warszawa jest o krok od zdobycia Mistrzostwa Polski. Mowa oczywiście o piłce nożnej w 27. kolejce piłkarskiej Ekstraklasy. Legia na wyjeździe pokonała Lechię Gdańsk 2-1. A czemu ja powiedziałem 2-1?
O cennym dla Legii zwycięstwie przesądził gol w 71. minucie z rzutu karnego Tomasa Pekharta, lidera klasyfikacji strzelców. Do końca sezonu pozostały 3 kolejki.
To tak dla utrwalenia tylko przypomnę, Legia Warszawa pokonała na wyjeździe Lechię Gdańsk 1-0.
Pani Adrianno, w którym roku zawarto pakt Ribbentrop-Mołotow?
W 1944.
W 1939.
W dalszym ciągu Suwalszczyzna będzie tym regionem, gdzie popada, a nad pozostałym obszarem bardzo dużo słońca, bardzo dużo pogodnego nieba. Co ja z tym pochmurnym przyzwyczaiłam się chyba.
Przypomina, że wszystko ma swoją cenę. Nawet największy, najbardziej spektakularny sukces Britney Spears, a teraz John Travolta na koniec jeszcze.
Nie, już
Już, Andrzejku, już John Travolta, to chcieliśmy tylko powiedzieć, że wspominał taniec z księżną Dianą, ale to już koniec.
Słuchajcie, słuchajcie głosów w naszych uszach.
W miarę szerokie te paski. Witam, Dorota Gardias, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na szczegółową prognozę pogody.
Polityczny tydzień w Platformie Obywatelskiej rozpoczął się od rozdawania ulotek w Rzeszowie. Szef PO wspierał tu Konrada Fiołka, choć łatwo nie było.
Proszę się nie bać, my nie gryziemy, broń Boże.
Niełatwo było też na konferencji prasowej. W krótkim zdaniu szef PO nazwał Konrada Fiołka fiołkiem, a później pomylił Rzeszów z Wrocławiem.
Żeby Konrad Fiołek wygrał w pierwszej turze. Żeby Wrocław przestał być tym eksperymentem na żywej tkance.
Może przypomni pan, z jakim to międzynarodowym finansistą jest związana pani Jurowa i czy to są te plotki, że mają pokrycie w rzeczywistości? Halo? O, proszę bardzo, jak wspomnimy o międzynarodowych finansistach, to nam się obraz zawiesza. Ciekawe, czy to <laughs> przypadek. Oczywiście przypadek, taki żart.
Najpierw się kupowało na przykład na wstępie czystą kasetę, później z radia nagrywało się na jednej stronie, na drugiej stronie.
Wygrywa.
Tak,
Pozdrawiamy pana z drabiną.
Pana bardzo serdecznie.
Witamy.
Jak sami widzicie, techniczne rzeczy też się czasami dzieją. Kasetę również się przewijało ołówkiem, kiedy się na przykład zacięła lub wyciągnęła. No i oczywiście miała stronę A i stronę B i nigdy nie było wiadomo, w którą stronę się
Ale tak z głowy Z głowy wychodzi.
ładne nogi, prawda?
Ale nie potrafię pani powiedzieć, dlaczego nie ma jeszcze naszej polskiej szczepionki. Podejrzewam, że w niedługim czasie się pojawi i na pewno będą informacje na temat tego, jak to zrobili i dlaczego tak długo.
Czyli na pytanie, poproszę o zdjęcie tej grafiki, bo to nie jest ta, która być powinna. Panie profesorze, proszę wybaczyć, to nie do pana.
Ja nie widzę nic na razie.
To dobrze, <laughs> to dobrze, to znaczy, że nie widzi pan złych danych, które się przez chwileczkę pojawiły. Przepraszamy bardzo.
Dodatkowy zawodnik na boisku w Orlando na Florydzie. Jego obecność podczas treningu piłkarskiego wzbudziła spore emocje, bo chyba nikt nie spodziewał się, że do gry przyłączy się aligator. Piłkarze najpierw wpadli w lekką panikę, ale po chwili oswoili się z jego obecnością na boisku i to niekoniecznie w roli napastnika.
W walce z pandemią, proszę Państwa, ważne są także szczepienia. 22 i 23-latkowie mogą...
42 i 43-latkowie mogą właśnie od dziś zapisywać się, Karolu.
24-latkowie?
Dokładnie, Karolu. Ja nie wiem, o kim
to jeszcze przyjdzie czas, proszę Państwa, na 24-latków. Oczywiście 42 i 43-latkowie.
Zwykle celuje do dołka, ale tym razem chciał spróbować czegoś nowego. Zawodowy golfista Marcus Armitage w duecie z kierowcą Paulem O'Neillem pobił nietypowy rekord Guinnessa. Trafił do pędzącego ponad 100 km na godzinę kabrioletu. Piłka przed wylądowaniem w aucie przeleciała prawie 300 metrów. Poprzedni rekord ustanowiony 9 lat temu był o blisko 30 metrów krótszy.
Oddam głos teraz pani prezydent Aleksandrze Dulkiewicz.
Aleksandra Dulkiewicz z Gdańska udała się do Rzeszowa, choć najwyraźniej myślami była nie w stolicy Podkarpacia, a Dolnego Śląska.
Takie rzeczy, które wy tu robicie we Wrocławiu.
Identyczny błąd dopiero co popełnił szef Platformy Obywatelskiej Borys Budka.
Można już powracać do normalności. My nieprzypadkowo jesteśmy przy jednej z knajpek. Tu jest ogródek działkowy, jeszcze ogródek restauracyjny, przepraszam, oczywiście jeszcze jest pusty.
Leicester od 20:55 podejmuje Crystal Palace, a później magazyn Jej Wysokość Premier League za wspólnie spędzone pasjonujące 94 minuty. Dziękuję już niezwykle serdecznie.
Rafał Nahorny
i Piotr Domagała. Dobrego meczu, dobrego meczu, dobrego wieczoru oczywiście.
Do usłyszenia.
To jeszcze będziemy oczywiście mówili na ten temat, ale najpierw porozmawiamy z panią Marią, która do nas dzwoni.
No dobra, wyłączaj. Wyłączaj.
Wyłączam, wyłączam.